Ej, siemano, witam kolejny odcinek z G4. 15% przez 6 dni do wpłaty z kodem Rafikos, także zachęcam, jak ktoś chcesz sobie coś podziałać, to bliczkiem, przelewami, PaySafeCardem, kartą, no i krypto, masz 15% więcej do wpłaty. No oczywiście można też skinkami, masz natychmiastową wpłatę, czyli no wpłacisz skinami, możesz sobie od razu otwierać PogChamp. No i co? Coś byśmy przyatakowali. No może dzisiaj jakieś droższe bitwy. Tak bym to widział, bo na streamie widzisz, co się wydarzyło. Widzisz, co się wydarzyło, a dała to jedna skrzynka. Skrzynka Luxury. Tylko ona jest bardzo zwodnicza. Powiem wam tyle, bo już troszkę miałem okazję jej otwierać. Zróbmy sobie na dwóch, na dobry początek. Bardzo lubię tą bitwę. Znaczy, no, ten wariant bitwy, gdzie jest to 10% Luxury. No bo widzisz, no, coś ci mocnego i jesteś potężny. Luxury, a mówi się luxury. No, wiemy, wiemy o co chodzi. 10% luxury, coś tam, <laughs> luxury. Dobra, Rafikos, już się nie kompromituj, proszę cię. Otwierajmy. No i walczymy z Sheligasem. Powiem wam jedno, przegramy. Na Shelly'ego zwyciężyć się nie da. Nie są mi znane żadne, no właśnie, o tym mówiłem, nie? Nie są mi znane sposoby żadne, jak wygrać z tym botem Shelligą. Jest on, no jak jakiś mur, nie do sforsowania gołymi rękami. No. No nic, może, o ja pierdolę, ja zobaczyłem tylko ten awatar, patrz jak on, patrz jak wygląda, elegancko niby, ale on chce ci po prostu ze skinów ołupić. No chyba, że dostaniemy jakiegoś teraz Wild Lotus, o Wild Lotusa też, ale coś za giga drogiego, no wtedy byłoby w sumie miło <laughs> taką bitwę wygrać, ale nie, nie. Uuu. No nie, jeszcze zgiftujemy mu to. Ja pierdolę, jeszcze zgiftowaliśmy mu. No dobra, zróbmy to jeszcze jeden raz i liczmy, że tym razem nie pojawi się po prostu Szeliga, tak? Bo z nim jest coś nie halo, tyle wam powiem. Bot Szeligas to jest coś tu jest za mocno, za mocno ewidentnie nam ten zawodnik po prostu niszczy. Takich jak ja. Napiszcie, czy bot Szeligas też was pokonuje. Czy to tylko ja mam po prostu nie farta do tego zawodnika. Parariraram. Bandura, no Bandura tutaj. Mam nadzieję, że będzie lepiej, że tutaj uda się coś podziałać, pozwyciężać. Musimy jedną rzecz zobaczyć szybciutko. Dobra. Benz. No wygląda to źle, bo jest też ogólnie wariant taki, że nikt nie dostanie nic. <laughs> I to jest najgorsze, bo wtedy no trzy koła idą, hen ho. O, 3, 3, no już jesteśmy na 0. No ale w sumie fajnie byłoby jeszcze coś, nie? Bandura, no weź coś. Albo dobra, może tak nie będę mówił, bo jeszcze faktycznie coś dostanie. No i 2, pięknie. No i mamy już 5. No i o to chodzi. Jesteśmy już też za tą poprzednią bitwę rozliczeni. Szkoda, że Bandura nic w ogóle nie ten. Dobra, ostatni raz to zrobimy.
Bo ja mógłbym to otwierać, mógłbym te bitwy robić. Tylko no nie wiem, czy na ile to jest ciekawe. Napiszcie, bo ja lubię takie drogie, no wiesz, o co chodzi. Jestem Rafikos, lubię sobie pootwierać. Za drogi pieniądz. Dobra, bot Bandura. Znowu on. No, chyba znowu dostaniesz jeszcze. Ale zobaczymy, krzesło skrzypi, sorry. Czolo, holo, w CS-a dwójeczkę grał, kok, kok, kok. Dobra. No i leci Skar 20 ze Skarem 20. Skar goni Skara. Kontraktor. No okej. W sensie to 1200, więc łatwo przebić mnie jakimś mocniejszym skinem. No ale dobry jest to prognostyk na przyszłość. No tylko byle Bandura tutaj nie zaszalał. Albo w sumie nawet jakby coś ze słabszego zdobył, to też nie byłoby tragedii. No żebyśmy tutaj na tej bitwie jeszcze stratni nie byli, no ej. Potem sobie bilionerów otworzymy. O, to jest też dopiero, to jest dopiero skrzyneczka. Kochana. O nie no, XD. Chyba lipa. Daj coś w tej ostatniej, proszę cię. No. Niestety. Ile? 1200. Uuu, to nieciekawie. To nieciekawie. Ale dobra. Bilionerzy. Tylko, aj, jak ich chciałbym dużo dodać, to byłby długa bitwa by to była. To jest problem. Ją lubię sobie otwierać po prostu. Ogólnie zazwyczaj lubię większość skrzynek w formacie bitewkowym, to tu bilionerzy lubię sobie tak, wiesz, po prostu otworzyć. Więc to też sobie zaraz uskutecznimy. Czy też sobie. Uuu, not good, not good. Ale jeszcze trzy są w grze. Uuu, no i dobra, no i widzisz. Choć nie, że to jest 8, 1600. No już 200 jesteśmy w górę. Dobra, pięknie, pięknie. Jeszcze Pewor, no weź coś, ty. Iś, iś. Szkoda. No ale mamy, jest całkiem przyjemnie, nie? Trzy mamy tutaj. Trzy mamy, hu, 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 XD. Dobra, go bilionerzy. Gdzie jesteście? Są bilionerzy, lecimy. Pierwszy. Drugi. Drugi, drugi. Może ty luksury otworzymy. O, otworzymy też luksury. Bilionerzy, ja was... Uuu, dobra. Dawaj, bo wpadł mi pomysł ten luksury. Więc zrealizujmy go szybciutko. Luxury. A, tylko to jest... Dobra, luxury knife'y. <laughs> Luxury. Dawaj, puch, kurde, Slaughter, miałem takiego karambita, ale Bowie chyba też będzie mocny, co? Nie, nie jest mocny, lol. Okej, no dobra, szkoda. Dobra, all in. 10%. O, kontraktor. No dobra. No nie, no tutaj myślę, że tylko format bitewkowy, bo ciężko. O, ile to? Co? Ty, co jest? Myślałem, że jesteśmy zarobieni.
Ty. Myślałem, że jesteśmy zarobieni bez kitu, a to jest po prostu tani shit. Ajajaj. Dobra, jeszcze zrealizuję jedno marzenie. Czy też marzenie? No, można. Możemy tak powiedzieć. 5 za dwa koła otwieramy. 5 skrzynek. Ty, ale zajebiście wyszło. Co jest? Chyba, nie? 2, 3? Nie aż tak. Dobra, jeszcze raz. No i teraz będzie gówno, nie? Ale to boli. No nic, dzisiaj to tyle. Trochę się zabawiliśmy.